Witam wszystkich. Chcę Wam pokazać najnowszy wzór naszych koszul satynowych. Popatrzcie. To jest przepiękny wzór, który jest w kolorze zieleni boho. Popatrzcie. Satyna, bardzo ładna. Do tej stylizacji założyłam naszą marynarkę z ekoskóry, która jest oversize, wykończona bardzo ciekawym łańcuchem na mankietach i spodnie, które są naszym bestsellerem, spodnie z ekoskóry z charakterystycznymi, spójrzcie, zamkami z boku. Również model, który powtarzamy teraz w okresie świątecznym, właśnie z ekoskóry. To jest moja stylizacja. Pokażę Wam teraz kolory również tej najnowszej koszuli. Czerwień przepiękna. I drugi wzór, który już Panie znacie, w czerwieni, w zieleni, w czekoladzie. Proszę, zobaczcie jeszcze raz moją stylizację. Spodnie z ekoskórki, marynarka i oczywiście najnowsza koszula w kolorze zieleni boho. Zapraszam do oglądania nas na Facebooku i na Instagramie.